No jak widzicie, praca u nas wre.
Już nagrywamy?
No
No, nagrywamy.
Ja jeszcze wodę piłem, dobra.
nagrywamy, nagrywamy.
Siemacie wszyscy. Witamy was już w naszym, który to jest czwartym odcinku.
Czwarty odcinek, tak. I nadal kopiemy kobla już przez...
No, chłopaki cały czas pracują, całą noc pracowali.
Przez te... No. Dzięki temu mamy aż półtora staka.
No, no żeby was nie zanudzać, no to nie, nie, nie pokazaliśmy, jak kopaliśmy ten kobel.
<laughs> Nie. Oni tutaj tak, my ich zatrudniliśmy. Cały, całą noc siedzieli na serwerze.
Dwoje murzynów, no.
Na dzisiaj plan jest taki, żeby wybudować farmę i dokończyć nasz domek. Sorry jak, ben, sorry, jak będę blas, mlaskał, ale muszę zjeść, bo nie jadłem jeszcze.
Ambitnie, ambitnie. Pierwszy posiłek od tygodnia.
A co tak...
Mhm.
Co takiego smacznego jesz?
Kanapeczka.
Z czym?
Z
Mm, taką ze serkiem, to się klapsztule nazywa.
kanapkę z bułką.
Nie, klapsztule to jest taka skrapnięta kanapka ze serem i majonezem.
Aha.
Bardzo dobry, bardzo dobry, najlepszy ser, polecam z Intermarché.
<laughs> Reklamę
Dobra, teraz po,
Darmowa reklama.
robisz.
teraz powiedz wszystkim, ile, ile wziąłeś w łapę za reklamę.
<laughs> Majonezik też bardzo dobry.
Z Biedronki.
Naz... A żebyś wiedział.
Hellmann's?
<laughs> Nie. No takie mnie nie stać, no co ty.
Czekaj, czekaj, jeszcze dojdzie z pięćset subskrypcji i cię będzie stać na Hellmann'sa.
I dobre, dobre masełko.
O nie, Enderman.
Także, także, także proszę was, subskrybuj, subskrybujcie, lajkujcie,
Ała, zabijcie go. Zabijcie go.
Tak.
bo chciałbym nowy majonez, lepszy.
<laughs>
Ty chcia, zamiast...
Je, jeżeli będziemy mieli bardzo dużo widzów, to w końcu będę mógł sobie kupić wymarzony majonez.
Pół serduszka. Dobra, ja, ja idę dednąć.
Dobrze. Zamiast... Zamiast mówić Enderman, to mówię Slenderman.
<laughs>
Bo mi się przyzwyczaiło z drugiej gierki.
Mi... Olas, weź mnie walnij.
Hmm?
Daj mi moje itemy.
A skąd ty jesteś?
Dałem ci do skrzynki.
Już mam.
A skąd ty jesteś, Bodzio?
Ale o co ci chodzi?
No bo jak cię mam walnąć?
Już.
A już nie. Ej, dawaj moje itemy, Mitek.
Ten, ten kilof to już sobie przywłaszczyłem.
A miecz?
Dobra, ja idę.
O, kilof.
Mieczy nie ma.
Miecz był.
Ej. O, myślałem, że...
To uciekł.
I, i, i ten był.
Chcę...
Kolby.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Oraz...
Nie zdążyłem.
Co straciłeś?
Nic, bo się tepłem, tepnąć do ciebie zdążyłem.
No itemy wylądowały tutaj.
A, no to hura. No to hura.
Nie zabieraj mi ich, nie zabieraj. A co ty? Co ty? Wracaj tutaj. Witek. Witek.
Co tam?
Come back.
Co on...
No jest.
Coś jest.
Natychmiast. Mitek.
A co on... Coś... O co chodzi?
Nie.
Czemu tutaj tak jest w powietrzu?
Co w powietrzu?
Czemu ty jesteś w powietrzu?
On nie jest w powietrzu.
<laughs> Nie jaraj tego więcej.
A, a, ja, a ja go widziałem w powietrzu.
Nie jaraj tego <laughs> więcej, człowiek. Zostaw to w spokoju.
Zły majonez.
Zmień...
Właśnie.
Zmień dealera.
Niskiej jakości. <laughs>
To nie będę brał tego majonezu już więcej.
<laughs>
Mhm.
Dobra, bo ja już mnie się, kurde, taki zawias złapał, więcej nie robię tego kobla, bo już nie wytrzymam.
Nie rób, chodź, pomożesz mi robić farmę.
No spoko. O, dwa łuki mamy.
Pociąg.
Ała! Rozwal cię.
A jak się dobrze spiszesz, to cię kanapką poczęstuję.
Ale z czym? Z majonezem?
I serkiem.
O, z serkiem? Nie wiem, czy jestem godzien.
<laughs> Abyś przyszedł do mnie.
Z, e, Enderman.
O ja, ile ich tam, ile ich tam jest? O ja.
No jak zwykle. Pomóżcie mi z Endermanem.
E, te, szkielety są na tych. Padłem.
No, no dzięki, dzięki Jegor, pomogłeś.
<laughs> Ale chociaż mam full ten, H P.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. A czemu tak pada?
Drzwi do domu trzeba zrobić.
Zrób dom, zrób drzwi. <laughs>
Ja myślałem, że to creeper, a to ty, Mitek. Ja pierdzielę. Pająk jeździ... Ten...
Pająk jedzie.
Szkie, szkielet jeździł na pająku.
O. No bo to jest taki potwór.
Szkieletopająk.
Nie, on się jakoś tam specjalnie nazywa.
Jak mi Mitek... Patrz, patrz jak tam ex-bla, ex lata.
<laughs>
No może byście zabili tego szkieleta, co mnie bije.
Ja pier...
Ja robię farmę.
Ej, co mnie leje?
Tak? Ja, ja się z pająkiem biję.
Potem powiesz, że ci expa kradniemy.
Ej, co mnie bije?
Głodny jesteś lub zatruty przez tego jeźdźca na...
Creeper.
Zatruty jesteś pewnie przez tego jeźdźca. Oho, oho, oho.
Nie, jakiś szkielet mnie bije niewidzialny.
Co dziura zrobiła? Ej.
Ej, szkieleta mamy niewidzialnego.
Czy w murze się zrobiła?
Co?
Dziura w murze.
Szkielet czarownik.
O, jest, widzę go teraz.
Mamy...
Patrz, ile creeperów idzie.
Mamy dziurę...
Ja pierdzielę.
Mamy dziurę w murze, panowie.
Co to było? Ja pierdzielę.
Oho, drzewka poszły.
To gorsze niż kwadratowa masakra.
Jaka? Nie rób tutaj żadnych reklam.
Masakra to jest. Bo na mnie...
Ło! Nadusiło mi się spację, nie chcę.
Ja. Ja spierdzielam.
Co wy tam macie?
No mówię, dziura w, dziura w murze się zrobiła i wszystkie potwory przeszły.
Hmm.
Zamuruję ci dziurę, żeby nikt nie wpadł.
Ja mam tutaj spokój.
<laughs> Bo ty jesteś w zupełnie innej galaktyce.
<laughs> Mam sobie kanapkę.
<laughs>
Buduję farmę.
Czego chcesz od życia, od życia więcej?
Hmm? Mój kot tak czasem robi jak te endermany.
O ja! Jestem poza mapą. Pomóżcie mi.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Nie...
Gdzie?
W, tam, gdzie jest chata. O, widzę cię. Tutaj.
<laughs>
Poszedłem...
Gdzie on jest?
Ja, ja poszedłem spać. I tutaj mnie dało. <laughs>
No bo tam ja zostawiam narożnik. Zostawiam narożnik, bo byś wypadł.
Czekaj, ja cię uratuję, nie bój się.
<laughs> Niech siedzi, niech siedzi,
Idziecie do...
Będę, będę twoim wybawicielem.
zostawcie go, niech siedzi, zostawcie go. Zostawcie go, niech siedzi.
No i jak mam teraz dojść?
Kobla? Chcesz kobla?
<laughs>
Kolba chcesz?
O, dzięki.
Kolb się zrobiło.
No nie, co znowu?
Ale po sobie już nie posprząta, nie?
Nie no, to... Te klipery są denerwujące.
Kurwa, ile tu potworów przyjechać, nie?
Te łóżko przestaw.
<laughs>
<laughs>
Łóżko.
Co?
Łóżko.
Łóżko przestaw. Łóżko, przestaw to łóżko.
Łóżko. Łóżko, no.
A co ci przeszkadza?
A Jaguar, a jak mówisz amen?
Odsuń się. Amen.
Myślałem, że powiesz amen.
Amen. Niech będzie.
<laughs>
To ja mam takiego kolegę, co zamiast S mówi szy.
Czyli co mówi?
Za, mm, takie, e, jak jest tam jakieś czytanie do Kolosan, to mówi, że do Koloszan.
<laughs> A co to jest czytanie do Kolosza?
Ta,
Znaczy się do Kolosa?
tak, tak, takie coś, yy, takie coś, yy, no, no, no.
List do Koryntian?
Z, list, z listu, o. List do Kolosza, no.
<laughs> List do Kalosza.
<laughs>
<laughs> Piąty list do Kalosza.
<laughs> Do sędzia Kalosza. No nie!
O.
Idę to
Jaguar...
No nie.
zamurować.
Jaguar...
Nie! Spadam tu, spadam.
I...
Jaguar, możesz robić tutaj tą farmę.
Ja idę do domku, nie ma.
Wszyscy do domku.
No, ja mam pół serduszka i przyjdzie creeper i będziecie mieli w dupie ten dom.
A wy macie dziwne problemy.
Nie,
<laughs>
Właśnie.
bo on tu będzie. O, tu się akurat zamuruje drzwi. To nie wejdą.
<laughs> A ja sobie buduję dalej.
Czekaj, że do ciebie przyjdą. Ja je tam zaprowadzę.
No wychodźcie z tego domku, bo się boicie.
Cieniasy.
Muszę ich sam zabijać.
Jaguar, rób farmę tutaj.
No to daj.
Znaczy ja mam dirta.
Nie!
Ja mam dirta.
No czekaj, właśnie biorę te. Kamień.
Mitek, dawaj rzeczy.
No daj.
Już chwilę.
Tak.
Weź sobie tam te rzeczy.
A tutaj trzydzieści cztery.
Mhm, dokładnie, się z tobą zgadzam.
A daj mi kamień.
Ile?
Jaki fajny ten!
No daj kamień.
Zrobiłem z łopaną.
Proszę.
Nie mówi się sp- No, <laughs> ale żeś dał.
Kurde, spadłem.
<laughs>
No dawaj.
Witek do dziury spadł.
Co?
Witek do dziury wpadł.
Jeszcze miałem kilo i parę itemów. Nic ważnego, ale spadłem.
Boże, co to jest domek?
No taka mini na razie. Nie chciało mi się.
To jest wielka kupa, nie domek. Tak powiem.
Ło!
Kuźwa, przy tym...
Brawo.
Przy tym co mam do dostępu, to na razie to nie zbudujecie jakiego kurde hotel pięćdziesiąt, hotel pięćdziesiąt dwa mam ci wbudować.
Ej, ale bez jaj. No? Kolejna reklama, no wiesz co? Muszę się w tym tym...
Co wy z tym macie? Dajcie mi spokój.
Bo nam płacą za reklamy, nie wiesz?
Ty, to gdzie, to gdzie tam jest?
W tym odcinku Intermarché ten <laughs> odcinek sponsorowało Intermarché. Także...
Helma z mojego.
Helman...
Nawet, kosz, nawet koszulki mi nie dali.
Dobra, teraz będziemy mieli, w tym odcinku będziemy mieli farmę. Ja spróbuję... Masz mi tak więcej tego? Kolbla?
Nie, właśnie nie.
Właśnie mi się skończył.
Tu masz kilo i zasuwaj kilofem oraz.
Dobra. Zasuwam sobie trochę. Jakiego?
Patrz, tu się w dół zrobi platformę, tu się da wodę. Będą spływały tu na dół. Chodź tu, Onkles.
No ja tak chciałem zrobić, że one tam spływały na dół.
Ale po co nam ekspiarka?
Nie eksperka, tylko mączka kostna.
Na rzeczy będzie. Na mączkę, na później na... Nie wiem co tam jeszcze. Na wełnę później.
No to zrób Bodzio tam, jak umiesz, jak masz pomysł.
Kurde, że spadnę, założę się, spadnę.
To bierz minimum i temu. I nie spadaj.
No i to idę, to idę mecze schować.
Nie spadł do wywu.
No jak mam nie spać, jak w dół muszę budować. Jak...
Ciekawe, czy tutaj są jakieś inne wyspy.
Nie?
Na pewno nie. Nie ma, tylko jedna będzie moim zdaniem.
A może poszukamy? I może tam na tych innych wyspach mają żelazo. Na przykład albo diaksy, czekaj, muszę chwilę.
To też jest dobry pomysł, może i masz rację.
No bo, no kurde, skąd mamy wziąć na przykład takie diaksy? No skądś musimy, nie? Czy to jest,
Diaksy są niepotrzebne.
Niby tak.
czy takie, czy takie mapki, no jak są niepotrzebne?
No to... No nie wiem, no zobaczymy, co autor tego miał na myśli. Może się przejdziemy kiedyś na tym następnym odcinku poszukać czegoś. Zobaczymy.
I taką, wiesz, budujesz platformę, budujesz, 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 a to na przykład następna wyspa.
Hmm? Skojarzyło mi się z Castle Story, nie wiem czy... Gra taka no...
Jako?
Castle Story.
Dajcie tego kobla.
To jest zrób.
Ile chcesz?
Wszystko co masz.
sześćdziesiąt dwa. Starczy?
No.
Jaguar, weź popstrykaj teraz ty.
Jaguar farmę robi.
No właśnie.
No ja całe życie pstrykałem. Skąd masz ty...
No to ja, no to masz, zbijaj, ja będę pstrykał.
Nie, no nie. To jest... To jest... <laughs> Zrobię pocieszenie.
Ja chętnie sobie popstrykam trochę.
A mnie to wcale nie pociesza, walenie. Walenie mnie nie pociesza. Komu? Ja go nie...
Ale zobacz, jaką masz fajną robotę, jak ten, Jet Jetson.
Nie kojarzę typa.
No nie gadaj, nie oglądałeś nigdy Jetsonów?
A, o to ci chodzi tych, tych prehistorycznych, tak?
No, nie, to są Flintstonowie.
<laughs> To są w przyszłości.
Jetsonowie. Jetsonowie są w przyszłości.
Ten, co córka jest mamuśka i, i ojciec?
Tak, jest, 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 no, no i pies Astro się nazywał.
Nie.
Córka Judy, żona, a żona, żona nie pamiętam.
A, córka Judy, to pamiętam też.
Janet, o, dzięki, Ania.
<laughs> Ania pomaga, jak mi dobrze, że jest Ania.
Żona Janet. Dobrze jest Ania, Ania mi pomaga. <laughs>
Będzie sławny.
Janet Jetson. I on miał taką pracę, że siedział sobie i pstrykał guzik w pracy i miał taki palec wykrzywiony od pstrykania guzika ciągle.
Człowiek, to aż tak pamiętasz?
No. Stary, ja tyle bajek oglądałem, że to głowa mała. Zresztą do dzisiaj oglądam. <laughs>
<laughs> Właśnie miałem powiedzieć, że nie oglądasz do tej pory.
Co? <laughs> Wiesz, wiek nie zabrania oglądać bajek, prawda?
No.
No i kurde.
Wy też oglądacie, tylko nie chcecie przyznać.
Tak, ja oglądam Świnkę Peppę.
<laughs> Nie no, nie przesadzajmy. <laughs> Ale jak na przykład bajki z Hanna-Barbery były fajne. Co tam było jeszcze?
Tabaluga.
<laughs> Waluga nie był z Hanna-Barbery.
Macie kobla?
Ale był fajny.
Ale Tabaluga.
Bolga był fajny. Masz tak.
Dajcie stajka.
Wypadł. Wypadł z tych.
Dajcie mi stajka.
Na przykład właśnie tam byli Flintstonowie, był pies Huckleberry.
O, Huckleberry to leci do tej pory, bo ja wiem, jak wstaję do szkoły, to czasami rano.
Tak?
W sobotę pewnie.
Nie.
Scooby-Doo był, bo to też pod to, ten stary Scooby-Doo właśnie pod, pod to podchodził.
Tylko.
I tak, daj kobla.
Nie, nie dam. Przed chwilą dostałeś staka.
Daj. No ale wykorzystałem.
A jeszcze, pa jeszcze pamiętam piosenkę z tego. Ze Scooby-Doo.
Z Tabalugi?
To zaśpiewaj.
Nie.
Scooby-Doo.
No śpiewaj, śpiewaj.
<laughs> No śpiewaj.
Nie będę śpiewał.
<laughs>
Ja będę śpiewał.
Nie śpiewaj, bo ja, ja nie pamiętam śpiewać.
A,
Nie śpiewaj.
a, a kto zaśpiewa z Tabalugi piosenkę?
Dajcie mi spokój.
No to puść, ja, ja bym puścił. O.
Dzielny Tabaluga, dzielny, <laughs> jakoś tak było.
No tyle to ja pamiętam. Ale nie pamiętam. Zuch i swatka, coś takiego?
Szwat. Szwat.
Dajcie mi trzy kobla, bo nie mam z czego kopać na kilofa.
Dajcie mi kupi
Daj mi wodzie na chwilę. Trzy koble. Trzy koble.
Trzy konie.
Ty wiesz, że ty malujesz, marnujesz ty kobla od cholery? Po co ci tutaj to?
No ale to taką automatyczną zrobić. Lepiej by było zabijać. Ale to patrz. Tutaj może zostawić, a tu się zetnie kurde i już masz.
Co się stało? Aha, Jaguarte. O, jaka farma! Ulala.
To nie trzeba było, nie trzeba było zrobić tam jakiś jaguar przejście z kobla na przykład, żeby nie deptać tego?
<laughs> Nie.
A powiedz, więcej drzewek już nam nie jest potrzebnych?
Nie, właśnie tak.
Tak, o ten?
Albo, albo.
Potrzebne, ale tamte miejsce pod drzewka wysadził creeper, więc...
Aha, czyli nie mamy dirtu, tak?
Nie jestem pewny. No właśnie, no o.
Uhuhu.
To wina tego zielonego ogórka.
O, ale mamy za to. Mamy za to dużo pochodni do zrobienia.
Ma ktoś kobla?
Ja mam silny. Kolba, nie kobla, ja wyrażam się.
Kolbla.
Kolba.
Będziecie mi tak cały czas to wypominać.
No?
No pewnie.
<laughs> A co ty myślałeś? <laughs>
Co, co najmniej do końca serii.
O, do końca tej serii.
Co najmniej, jak, a jak mi zostanie dłużej, to jeszcze jak będziesz grał na naszym serwerze multimods kropka p l R P G G.
<laughs> Co za gościu.
<laughs>
<laughs>
Ale tak, jak na, będziesz grać na naszym serwerze.
Powtarzam, jeśli,
Witek brak...
<laughs> Powtórz, powtórz, powtórz.
jeśli ktoś będzie nie usłyszał, to multimods kropka p l R P G serwer
Jest to bardzo...
Brakuje...
Minecraft.
Witek, brakuje mi jeszcze, żebyś to w audiologach swoich wypominał.
<laughs> Jest to bardzo ciekawy serwer o tematyce R P G oparty na motywach gry Wiedźmin.
Tak, właśnie.
Gracze do dyspozycji mają różne klasy, różne Różnego rodzaju skille, które mogą bindować, a także, a, a także swoje profesje. Każda profesja ma... <laughs>
Ja, ja to wytnę. Nie ma.
Nie, dlaczego?
Nie.
Nie wycinaj, to jest reklama, to musi zostać.
<laughs>
Za to też nam zapłacili. Nie pamiętasz?
Właśnie mi tak płaci za reklamę.
Ale, ale mi za mało zapłacili, żeby ten, żeby reklamować.
To nie ja. Nie ja płaciłem.
Ej, Bodzie, co coś ty tutaj zrobił? A tak...
Dajcie mi wodę.
<laughs> Bodzio chce pić.
Z kałuży.
Nie.
Chodź się napijesz z kałuży.
Gdzie jest wiaderko?
Tylko...
Wiaderko i, i kobla. Wziąć mi wiaderko.
Masz. Tylko nie zmarnuj tego wiaderka.
Dajcie kobla.
Bo nie mamy więcej wiaderek. Poważnie ci mówię, nie ma więcej.
Ja mam wiaderka.
<laughs>
Jedno.
O, Jaguar, ale tutaj kulturka widzę ta farma.
Dajcie kobla. Bo noc zapada, ja muszę skończyć.
Ja ci sześć mogę dać. Co ty robisz, Bodzi?
Ja ci tam zaraz pięćdziesiąt.
Co to jest?
Będą spadać.
Ktoś mi napisał, albo do nas też napisał. To ktoś mi na, na Skype'ie napisał, albo do, do nas wszystkich.
Do nas wszystko. Kurde, jak ja tam dojdę. Nie pomyślę.
O, deszcz przestał padać.
Chcesz tego...
W końcu.
Kurde, no. No, idę. Dochodzę.
Dochodzisz? Gdzie dochodzisz?
Ja się ci cieszyć.
A ja mam chlebek, a wy nie.
To myślę, że panowie, ile już czasu nagrywamy?
No następne trzydzieści pięć minut tak na oko.
Nie wiem.
Nie no, trzydzieści, trzydzieści.
Tak? Aha. No to myślę, że powoli będziemy już ten odcinek kończyć. Nie zrobiliśmy wprawdzie tak dużo, ale już mamy prawie skończoną farmę.
Ten prawie ulepszony, prawie fajny, prawie dobry, ten, ten.
Generator.
Nie generator.
<clears throat> Ekspiarkę naszą.
Ekspert.
Nie ekspertkę, tylko itemiarkę. On ma do itemów.
I tymiarkę.
D B S.
O, to ciekawe. Ciekaw jestem, Bodzie, jak to będzie działać. No i...
Nie wiem.
Ja wiem, że nie będzie, no ale...
No i w zasadzie zrobiliśmy już te reklamy, co mieliśmy, nie?
Tak, bo można odcinek kończyć, nie?
<laughs>
Kasa, kasa wzięta.
Jeszcze zapraszamy na kanał Mitka i jego kolegi.
Nie no, już nie przesadzałem.
Nie, nie przesadzajmy, oczywiście żartujemy. <laughs> Na, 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 na w następnym odcinku na pewno będzie jakaś dobra reklama, tym razem podejrzewam ketchupu.
Ketchup chciałem to znowu powiedzieć.
Ewentualnie ja dostałem też propozycję reklamowania chleba wielozbożowego, także też mogę się, możemy się nad tym zastanowić.
Albo Hejcapu.
Zobaczymy, kto więcej po prostu będzie płacił.
Tak.
Taka
Hejca. Hejca.
Co?
No to, no to się chyba żegnamy.
Tak, żegnamy się. Stajmy tutaj dzisiaj pod drzewkiem, co?
A ja bym stanął tutaj nie, ja bym stanął pod ekspiarką.
Właśnie, bo muszę skorzystać. Czekajcie, odwróćcie się.
A ja chcę koło ekspiarki stanąć, która nie działa, dlatego że jest za mała.
No chodź tu. Chodź tu.
Wiem właśnie, czekaj.
Już.
Trzeba to naprawić. <laughs> Tam stopnia. O kurde, pająk idzie.
Oho, jaki fart.
Wodzio, a jak to działa?
Pająk wszedł.
Nie wiem.
Na razie nie działa wcale.
Pająk wszedł.
To jest, wer
To...
Uważaj.
to jest wersji beta będzie. To jest wersja beta.
A może zrobimy tutaj takie pistony, że jak się będzie dusić guzik, to one będą zabijać potworki i samo wszystko będzie wylatywać, co?
Masz jednego... Masz jednego pistona aktualnie, więc nie wiem, jak chcesz to zrobić.
No ale mam jeszcze żelaza trochę.
No, sześć żelaza mamy tylko.
No dobra. Dobra, to zrobimy to w następnym odcinku w każdym bądź razie. Teraz skończymy, nie?
Dobra.
No.
Mi się podoba ta ściana tutaj z wody, może na tej ścianie z wody staniemy.
<laughs>
Tu, tu, takie o. Chodźcie tu.
Pająk, uważaj. <laughs> Na głowę.
Masz to na kadrze?
Bierz ogórka, bierz ogórka.
Ej, Jaguar,
Daj, ja nie.
Co?
szkieleta masz na swojej farmie. Tam się przyda... O, dwa nawet, tam się też ekspią.
<laughs>
O.
Weź tam dajcie pochodnie.
Dobra, no chodźcie, kończmy to, no bo przecież ten...
Trzcinek.
Ten, kończy mi się.
Jaguar nigdy do szkoły nie pójdzie.
Nie, bo mi się kończy ten, limit.
Dobra.
Dobra, <laughs> limit.
<laughs> Limit.
Ile tam są?
Limit ci się kończy, nie zapłaciłeś się na...
Działa moja ekspiarka, spadają tutaj, widzisz?
Ale pająk.
Dobra.
Dobra, kończymy.
Szkielety.
Także dzisiaj bardzo szybko musimy to zakończyć ten odcinek, bo mamy tutaj, jak widzicie, bardzo dużo roboty. Także ja spróbuję to zakończyć po reportersku.
Leją się.
Widzimy, proszę Państwa, jesteśmy w bardzo <laughs> miejscu bardzo zagrożonym. Odcinek musimy kończyć. <laughs> Także żegnamy się z, ze wszystkimi. Na razie, cześć.
No.
Oczekujcie następnego odcinka.
Siemka.
Siemano.
Siemka.